O, cześć ekipo, jak fajnie do was C trzy P O macha. Z tej strony Adam, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest sto dziesiąty odcinek naszej przygody, naszej platynowej serii z grą LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów. I to jest prawdopodobnie ostatni, przynajmniej przez jakiś czas, który będzie się rozgrywał na Bespinie. Zresztą zaraz sobie zobaczymy w misjach pobocznych, co tutaj mamy do zrobienia. Kupujemy sobie ploteczkę i tutaj mamy Banicja beldonów. Przysiągłbym, że słyszałem wcześniej głosy w wentylacji, nie słyszałem jednak nic od ugnotów na temat napraw. Ciekawe, czy w ogóle wiedzą, co się dzieje. Ugnaught brygadzista. Zleca i nagrodą jest Ugnaught. Okej, to idziemy do pana Ugnaughta, y, brygadzisty w takim razie. A ty, koleżanko, co powiesz ciekawego?
Welcome to Cloud City. Not to be confused with Land City and Sea City, of course. <laughs>
<laughs>
Seriously, don't go to the surface and look for them. It's a gaseous nightmare down there.
No tak, bo to jest gazowy olbrzym, moja droga. Czego ty się spodziewałaś? Ale fantastycznie, fantastycznie. Dobra, yy, mamy jeszcze tu ploteczkę. Ale co ciekawe, yy, ploteczka jest tylko dla wybranych. I co ciekawe, jest też klatkowanie potężne. Yy, z miłą chęcią zapobiegnę tej katastrofie, ale szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia, jak miałbym się za to zabrać. Jeszcze ty, kolego, coś masz.
Half Job Harry is at it again. He started wiring up a bunch of A T Ms, but forgot to finish them. No one's getting credits out of those machines till they're wired up properly.
Znowu półetatowiec Piotrek? Przewodowe pomieszanie. Bardzo mi przykro. Ten Piotrek to chyba jakiś niewypał.
A ways back, a buddy of mine stashed a bunch of liberated Imperial supplies in Cloud City. He said they were well hidden. Well, I think I found them, but I ain't about to start smashing walls down in broad daylight.
No, czyli potrzebujemy między murami. Czyli potrzebujemy zbieracza. Okej. Zejdźmy sobie w takim razie tutaj do tej ploteczki z tym brygadzistą Ugnotem. O, nie przeczytałem, przepraszam. Chyba muszę sobie przysiąść, a ty się nimi zajmij, co? Wiedziałem, że można na ciebie liczyć. Przygotowałem coś, co wywabi je zapachem. Idź tylko do punktów, które zaznaczyłem ci na mapie i pozbądź się tych potworów. Banicja beldonów zaakceptowana. A co ciekawe, nigdy mnie tu nie było. W tej części tutaj. Niesamowite, ale mam ją normalnie na, na szaro.
Aha, i, i co? I gdzie są te beldo... O matko, obrzydliwe jesteście. Wyglądacie jak te kałamarnice z Crasha Bandicoota. Skoro tak, weźmiemy sobie łotra. Weźmiemy sobie łowcę nagród, no przecież mam tego Zuckussa. Uzdolniony tropiciel i mistyczny poszukiwacz Zuckuss podejmuje się pracę w całej galaktyce jako łowca nagród, często współpracując przy tym z droidem Forlomem. Dzięki swojej reputacji został wraz z szeregiem innych łowców wezwany przez Imperium, by odnaleźć Sokoła Millennium. No i okej, i strzelamy.
Just glad you thought of him for your bounty hunter needs.
Super, ja się bardzo cieszę też, że, że mi towarzyszysz w tych moich zmaganiach. Chyba zostawię to piu-piu przy strzelaniu, bo jest naprawdę śmieszne. O, tu mamy jakąś plotkę jeszcze. A oprócz tego, że tam jest...
Pew!
<laughs> Fajne, bo jest czasem takie stanowcze piu. Także...
Pew! Pew!
I gdzie jeszcze? Oto jest pytanie. Wybaczcie to cięcie, dostałem pilny telefon, oczywiście, jak zawsze w takich sytuacjach, kiedy sobie nagrywam. I nic na to nie poradzę.
You see all those stormtroopers guarding that store? What could they possibly be protecting? New helmets? Oh, maybe in a range of seasonal colours.
Na pewno, moja droga. Na sto procent to właśnie tak jest. Bespinowi brutale. A, to ja właśnie tam idę.
Zuckuss is an expert in this field.
Why are we even holed up here? It can't really be to guard someone's keys, right?
Dobra, minąłem ich bezceremonialnie dosyć. Już tu byłem kiedyś. Kiedyś, to wszystko było niedawno. U, co tu się dzieje? O matko, fu! To naprawdę jest obrzydliwe. Dobra, i została jeszcze jedna z tych maszkar. O, tutaj, co ciekawe. No to wracamy do Ugnaughta, brygadzisty. I musimy porozmawiać z nim przy użyciu C trzy P O. Gdyby jeszcze tak nie klatkowało, to już w ogóle byłoby super. Co ty, gdzie ty się tutaj zespawnowałeś, mój drogi? Pachnie jak brak beldonów. Dobra robota. Wiedziałem, że ufam właściwej osobie.
To chyba oznacza, że teraz ja jestem ci winien przysługę, co? Ta, wiem jak to działa. Zwykle jestem mocno zajęty pracą, ale jeśli będziesz czegoś ode mnie potrzebować, znajdę czas. Bardzo dziękuję. Banicja beldonów to był sto dziesiąty odcinek. W sensie taki nosi tytuł. Bo jeszcze sobie o Ugnocie poczytajmy, tym jednym konkretnym Ugnocie, ale może najpierw zmienimy postać poboczną, dodatkową. A swoją drogą ile ich mamy? trzysta siedem już mamy tych postaci. Teraz będzie trzysta osiem. To jest Ugnaught. Ugnoci, pilni i niezmordowani pracownicy zostali zatrudnieni przez lorda Eklesisa Figa, kiedy założył on miasto w chmurach na planecie Bespin. Po dziś dzień pracują tam bez wytchnienia przy konserwacji maszyn górniczych. Dolne poziomy miasta stały się ich domem. A macie ten blaster strzelający prądem? Nie. A swoją drogą ja już wyłączę te wielkie głowy, bo mnie trochę denerwują. Zostawię to piu-piu, bo jest śmieszne. Efekty tęczy też mogę zostawić. No i zmieniam cywili na gonka, okej. A co to jest tryb retro? Aha, taki, taki efekt ekranu. Wygląda jak z filmu z lat sześćdziesiątych. No dobra, no to tak możemy sobie zostawić tak na jeden odcinek, na następny odcinek. A w tym to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Jeśli tak było, no to oczywiście wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. Tu już kończymy na Bespinie. Zrobiliśmy wszystkie misje poboczne i dziękuję bardzo. Następną planetę odwiedzimy sobie już w odcinku sto jedenastym. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i cześć.